Idziemy dalej, gdzie jeszcze nie byliśmy? Chyba tutaj jeszcze nie byliśmy, Andrzej, co?
Byliśmy, ale nie kręcili.
Byliśmy? Ale czemu ja nie mam żadnych próbek? Mam tylko jedną próbkę. Proszę bardzo. To się nazywa wydziarganie. Zbieramy próbki. Proszę bardzo, wszyscy się bawią, nawet na stoiskach się bawią. Proszę bardzo. Idziemy dalej. Szukamy próbek. Body attack. Sorry. Niestety wszyscy się o mnie obijają. Nie wiem, czy jestem tak niezauważalny, czy tak wielki. Co tutaj mamy? Coś wypijemy. Spróbujemy, nie wiemy, co to jest. This is it? This is it? Okej. To wasze zdrowie. Bardzo dobre. Bardzo dobre, naprawdę. Ja spróbuję jeszcze jedno. Zdrowie Polaków. Ręce mi się trzęsą. Niesamowicie. Dobre, dobre. Polecamy. Powinniśmy rzucić raz przez głowę. <laughs> Zobaczcie sami, jak się trenuje. Są to zawody. Jest to konkurs, prawdopodobnie w ilości ugięć, sztangi. Idziemy dalej, musimy się troszeczkę przecisnąć. Mam nadzieję, że nie zginiemy. Że nasz sprzęt niewiarygodny nie ulegnie zniszczeniu. Jeżeli ulegnie, zrobimy specjalną zrzutkę.
Już trochę obtarli mikrofon.
Ja go czasem gryzę. Muszę się wyżyć, jak Andrzej na mnie krzyczy, że źle stoję albo źle mówię. Ale człowiek całe życie się uczy. Proszę bardzo, akcesoria. Są też akcesoria na FIBO. Chodź raz tutaj. Pójdziemy jeszcze raz od sceny, a teraz wbijamy się pod scenę, gdzie są pierwsze występy. Chodźcie z nami.